Jest szósta rano, szósta, siódma prawie, siódma. Idziemy na śniadanie, dzisiaj idziemy na mur chiński i Dominik ma dzisiaj...
Jest mega śpiący.
Jest bardzo śpiący, ale ma dzisiaj osiemnaste urodziny. Wszedł na Facebooka i dziwi się, <laughs> że nikt mu nie złożył życzeń. No u nas jest dwudziesta trzecia, więc jakby jeszcze nie ma urodzin. A tu już ma od siedmiu godzin. Dobra, lecimy na śniadanie. Mam ogólnie mega syf w pokoju. E, zgubił mi się jeden klapek taki. No. Ale to tak zawsze chyba jest, jak gdzieś się jedzie, to potem się nie sprząta.
On me, ain't on me, just on me, on me, call on me, call on me, on me, ain't on me, just on me, on me, call on me, call on me.
A to jeszcze gorąco chyba.
A ty, spróbuj. Nie, to jest gorące.
Ała, jest gorące.
Doing like ninety-five on the interstate, looking for a dinner plate. I'm hungry, you call,
Jedziemy teraz drogą duchów. Jak możecie zauważyć, są tutaj zwierzęta, tutaj z tyłu i tutaj przed nami. Jedne siedzą, drugie stoją na przemian. I mają one właśnie bronić przed tymi duchami.
say you got something and it's on me. Can you hold me down for one night like I got three strikes? I need you,
Dzisiaj y, w ogóle wstaliśmy o godzinę wcześniej niż mieliśmy, bo ktoś się pomylił i nam powiedział, jeszcze Konradowi, Angelice, Oliwii i Patrykowi, że zbiórka jest na siódmą trzydzieści, a miała być na ósmą trzydzieści. No i my wstaliśmy o siódmej na śniadanie i nikogo oprócz nas nie było.
Znaczy ja wstałam piąta trzydzieści.
Znaczy no, ale na śniadaniu byliśmy już o siódmej.
Ale powiem wam, że spawało mi się le-
Dzisiaj będziemy jeszcze na murze chińskim, więc myślę, że porobimy też jakieś zdjęcia i coś nagramy. E, jesteśmy na, jesteśmy na murze chińskim.
W sumie to już z niego wychodzimy i było bardzo zimno.
Robiliśmy, no, robiliśmy teraz pełno zdjęć. Jest mega, mega zimno, będziemy teraz schodzić, ale ręce to mam zamarznięte. Tak to wygląda. Jest trochę mgła, więc nie wszystko widać fajnie tam u, wyżej na aparacie. Ale na żywo, na żywo jest bardzo ładnie, nie?
No.
Bo na aparacie nie widać tam, na aparacie nie widać tego dalszego muru, no. Jest bardzo stromo.
I need you to free me. It's a prison inside my mind. Break me, chase me, pull me up like the northern lights. Can you Hold me down for one night like I got three strikes.
Już te maski zakładają.
Fajne?
Co?
Fajnie.
No mówię ci, wyglądasz, jakbyś był w kominiarce. No teraz nie.
Teraz też?
Założyłam moją maskę, czuję się dziwnie, jakbym nie miała pół twarzy.
O,
Wszyscy w ogóle mamy czarne.
Co masz do powiedzenia?
że jest smog i nic nie widać.
Gdzie masz, gdzie masz swoją ma- gdzie, gdzie masz swoją maskę,
Dlatego ja nie mogę oddychać. Mam maskę dlatego.
Jeszcze nie zakupiłam.
Paula?
Wszyscy kupili czarną taką jak ja.
Ja chciałam różową, ale nigdzie nie było.
E, dzisiaj idziemy...
O, patrzcie, Oliwia ma taki...
Bo ja tam widziałam. Polski przywiozła. A ja też mam, patrz.
No, Oliwia ma polską wersję. No. Będziemy tu jeszcze trochę,
W ogóle widziałam Chińczyka, to było śmieszne, bo widziałam Chińczyka, który...
bo jesteśmy na...
Wow. Nie o to chodzi. Widziałam Chińczyka, który miał tą maskę, tak zdjętą dotąd i palił papierosa. Więc to jest dla mnie dziwne, no boi się takiego powietrza, a jeszcze truje się papierosami. No to śmieszne, bo w ogóle to było dziwne, ale ludzie robili sobie z nami zdjęcia, bo oni, znaczy Chińczyki jakieś, no.
Bo jesteśmy biali.
I podchodzą, robią zdjęcia, to też było dziwne.
Ale to dziecko takie było słodkie strasznie.
No, taki, taki mały i mama go pchała, żeby sobie z nami zrobił zdjęcia, on nie chciał, się tak wstydził. No, to było ładne. Co tu masz?
Dostałem koronę. Happy birthday.
E, nie umiem wymówić słowa poprawnie. Jeśli nie, nie potraficie mnie zrozumieć, proszę powiedzcie mi, e, spróbuję wyjaśnić po angielsku. Przedstawiam.
Czasu.
Super było, masakra, aż mi się tak chciało spać. Mega.
No.
Jeśli macie e, szansę, żeby ktoś wam masował stopy, to idźcie. Siema. Siema.
Teraz idziemy jeszcze w trochę bardziej klimatyczne miejsce, czyli wszystkie chińskie sklepy, bazarki.
Like I got three strikes on me, ain't on me, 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 I got these stripes. Lit up, burnt out, closer to God than we've ever been now. Sipping slow.
Oreo w rurce.
No, tam w tamtym sklepie też było, ale tych nie było. Patrzcie, ile rodzajów Oreo. I tu też.
Dobra. Raz.
Dwa. Trzy.
Ej, dobra.
Dobre.
Serio? No, mega.
No.
Nie. W ogóle nie czujecie, że jedziecie robaka.
Jak chipsy.
No. Kurde, może zaraz.
Całe czy nie?
No już zjadam ten ogon.
O nie, dobre.
Dobra, jak chipsy.
No, jak ci smakuje. Ale dziwne.
No. Serio dobre.
Ale te przyprawy dużo robią. No, przyprawione jest fajnie.
No.
Dobry, przyprawiony.
Tak to byłoby okropne.
Polecamy.
Gdzie idziemy? A, sorry.
Idziemy do Apple'a, największego sklepu w Azji.
Cztery piętra.
Już to mówiłam na swoim vlogu.
Four, four level.
Talking loud, enough so we could sell out. Can you hold me down for one night like I got three strikes? I need you to free me.
Widzieliśmy jednego Starbucksa z chińskim znaczkiem, właśnie na logo, ale drugiego widzieliśmy właśnie, którego tego znaczka nie miał. Może ten będzie miał. Nie. Ale ładnie wygląda. Patrzcie. Tam jest wejście, ale... O, to jest chyba napis po chińsku Starbucksa. O, Angelika też nagrywa.
Podziwiam tych ludzi, którzy o ósmej rano przychodzą do tego parku, kiedy jest sześć stopni i sobie ćwiczą to tai chi. To jest dla mnie niesamowite, jest tak zimno.
Ale to w szczególności są starsi ludzie.
No. No.
Nie ma żadnych młodych, no.
Ale tak czy inaczej to...
Więc to jest ich taka tradycja już pewnie od kilkunastu lat.
I także przychodzą sobie do parku i wiecie, wszyscy tam ćwiczą. Każdy sobie gdzieś stanie, włączy muzykę i sobie tam ćwiczy. Fajnie.
Jedziemy sobie rikszą. No i taki pan nas wozi. Tak to wygląda, tam są też inne.
Pedały, ty słyszałeś? Coś mi
<laughs> No, te rowerki są w miarę dobrym stanie, tak. No, myślę, że dojedziemy.
No i tak.
To chodź, mam piętnaście minut.
Jesteśmy teraz w najstarszym parku w Chinach. Tutaj tańczą.
It's a prison inside my mind. Break me, chase me, roll me up like the northern lights. Can you hold me down for one night like I got three strikes? Like I got three strikes.
Chodzimy po tym parku i zobaczyliśmy różową śmieciarkę. Tu wszystko jest inne.
Przecież jak u nas ktoś by tak robił, to by wszyscy pomyśleli, że jest psychiczny.
Już na dopalacza.
No.
To jest Paulina dwa. To są takie, są takie same. Siostra Pauliny. Siostra Pauliny.